Cześć, siemaneczko, z tej strony Dawid. A dzisiaj sobie zobaczymy, czy Akinator zna Grimace Shake z McDonalda. Dobra, czy twoja postać nagrywa na YouTubie? Nie. Czy twoja postać jest prawdziwa? Nie. Nie wiem. Nie wiem, dobra. Czy twoja postać chodzi na dwóch nogach? Tak. Nie, bo to shake. Ma dwoje oczu? Nie. Potrafi się poruszać? Nie. Naprawdę istnieje? Tak. Dobrze mówi po angielsku? Nie. Jest brzydka? Nie. Lubi paluszki? Nie wiem. Jest rośliną? Nie. Jest smaczna? Tak. Ma związek z jedzeniem? Tak. Pochodzi z Włoch? Nie wiem. Jest związana z wodą? Nie. Jest biała? Nie. Ma związek z czekoladą? Nie. Ma związek z ziemniakami? Nie. Czy twoja postać ma związek z serem? Nie. Czy twoja postać jest czerwona? Nie. Czy twoja postać jest żółta? Nie. Czy twoja postać pierwotnie była zwierzęciem? Nie. Czy twoja postać jest owocem? Nie. Lubi masło? Nie. Pochodzi z Chorwacji? Nie. Przepada za słodyczami? Nie. Ma alergię na coś? Nie. Lubi pączki? Nie. Coś, czego nie wiem, bo nie jest to postać. Dobra, widzowie, to teraz sobie sprawdzimy ten, czy zna Grimace Shake'a. Czekajcie, widzowie. Dobra. Widzowie, sprawdzimy, czy zna Grimace Shake'a. Widzowie, sprawdzimy, czy Akinator zna Grimace, czyli tą postać jakby fioletową. Każdy musi z was wiedzieć. Czy twoja postać zna cię osobiście? Nie. Czy twoja postać grała koncert w Polsce? Nie. Jest youtuberem? Nie. Jest muzykiem? Nie. Pochodzi z Polski? Nie. Jest zła? Tak. Nosi ubranie? Nie. Ma ogon? Nie. Chodzi na dwóch nogach? Tak. Jest związana z kolorem niebieskim? Nie. Czy twoja postać jest zielona? Nie. Czy twoja postać jest czarna? Nie. Czy twoja postać jest fioletowa? Tak. Jest gruba? Tak. Nie wiem, czy była w przestrzeni kosmicznej. What the Z? Poczekajcie, jeszcze raz. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Nie. Czy twoja postać jest człowiekiem? Nie. Ma ręce? Tak. Nosi ubranie? Nie. Z gry horroru? Nie. Czy ma ogon? Nie. Jest zła? Tak. Jest czarna? Nie. Jest fioletowa? Tak. Kiedyś w przestrzeni? Nie wiem. Postać walczy? Nie. Jest gruba? Tak. Musi być Grimace. No co to jest, widzowie, w ogóle? What the Z? Dobra, widzowie, więc Akinator nie zna Grimace Shake'a.